Świat jest większy niż pięć państw. Tymi słowami prezydent Recep Tayyip Erdogan zwrócił się w dwa tysiące czternastym roku do przywódców przybyłych do Nowego Jorku na sześćdziesiątą dziewiątą sesję Zgromadzenia Ogólnego O N Z. Krytykując monopol pięciu stałych członków Rady Bezpieczeństwa O N Z, Erdogan nie tylko zakwestionował moralną legitymację powojennego porządku międzynarodowego, ale przede wszystkim zręcznie uchwycił zmiany zachodzące w światowej geopolityce i rosnące niezadowolenie coraz szerszego grona państw. Państw tak zwanego średniego szczebla, które nie zgadzają się na bierną i marginalną rolę, jaką stare mocarstwa próbują im narzucić w globalnym układzie sił. Dwanaście lat później słowa Erdogana wybrzmiewają jeszcze mocniej. Nie są już tylko kolejnym rewizjonistycznym hasłem, ale opisem nowej geopolitycznej rzeczywistości. Spójrzmy tylko na mapę świata. Na pierwszy rzut oka sytuacja wydaje się prosta. Mamy amerykańskiego hegemona i chińskiego pretendenta. Dwóch tytanów, których rywalizacja ma zdefiniować dwudziesty pierwszy wiek. Nawiązując do dawnej rywalizacji między U S A a Z S R R, media i analitycy chętnie mówią o nowej zimnej wojnie. Świecie podzielonym na dwa wrogie obozy, amerykański i chiński, w którym każde państwo musi w końcu wybrać stronę. Jednak ten obraz, choć medialnie nośny, jest dużym uproszczeniem. A co jeśli prawdziwa gra toczy się nie tylko między tymi dwoma supermocarstwami? Co jeśli pod powierzchnią tej dwubiegunowej rywalizacji dokonuje się cicha rewolucja, która ma dużo większe znaczenie i na nowo definiuje zasady globalnej polityki? Na globalnej scenie coraz mocniej rozpierają się nowi pretendenci, których zbiorczo możemy określić mianem Middle Powers, czyli państw średniego szczebla. To coraz częściej średnie potęgi nadają dynamikę zachodzącym przemianom geopolitycznym i pchają świat w kierunku ładu, który nie jest ani jednobiegunowy, ani dwubiegunowy, ale chaotycznie wielobiegunowy. A relacje międzynarodowe przypominają dynamiczną, niezwykle skomplikowaną sieć wpływów, zależności i interesów. Średnie potęgi nie są biernymi statystami, którzy przyglądają się tylko starciu amerykańsko-chińskiemu. Wręcz przeciwnie, aktywnie kształtują swoje otoczenie, zręcznie lawirują między Waszyngtonem i Pekinem, tkają własne sieci sojuszy, budują strefy wpływów i przejmują kontrolę nad strategicznymi cieśninami, szlakami handlowymi czy zasobami energetycznymi. Czym są Middle Powers, średnie potęgi? Jak odciskają swoje piętno na globalnym układzie sił? I dlaczego nie ma wśród nich Polski? Zapraszam na raport lat dwudziestych.
Projekt Good Times, Bad Times najczęściej kojarzy się z początkiem wojny na Ukrainie. Ale nasza współpraca z głównym partnerem kanału, X T B, zaczęła się jeszcze wcześniej i trwa już blisko cztery lata. X T B to nie tylko jedna z największych polskich spółek fintech, prężnie rozwijająca się na rynkach światowych, ale też miejsce moich prywatnych inwestycji. Dziś, gdy świat coraz częściej kształtują nie tylko supermocarstwa, ale też tak zwane middle powers, Turcja, Indie, Arabia Saudyjska czy Korea Południowa, układ sił staje się chaotycznie wielobiegunowy. A jeśli obserwujesz globalne trendy i widzisz, jak państwa średniego szczebla wpływają na energetykę, handel czy bezpieczeństwo, możesz wykorzystać tę wiedzę poprzez inwestowanie. Inwestując z X T B masz dostęp do tysięcy spółek i funduszy E T F z całego świata, bez prowizji do stu tysięcy euro miesięcznego obrotu. Otwierając konto z kodem G T B T otrzymasz dostęp do materiałów edukacyjnych. Link znajdziesz w opisie. W ten sposób wspierasz nasz kanał. Pamiętaj tylko, że inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem. Samo pojęcie Middle Powers nie jest nowe. Obecna sytuacja jest jednak bez precedensu. Nigdy wcześniej w historii nie mieliśmy aż tak licznego grona państw wchodzących w skład potęg średniego szczebla. I nigdy wcześniej nie przedstawiały one aż tak dużej siły geopolitycznej jak teraz. Dziś do klubu Middle Powers należy, według naszego subiektywnego podziału, siedemnaście państw, a każde z nich czerpie swoją siłę z innego źródła. Dla Indii będzie to gospodarka i demografia, dla Arabii Saudyjskiej petrodolary, a dla Turcji strategiczne położenie i prężny przemysł zbrojeniowy. Jest jednak jedna rzecz, która łączy je wszystkie. Jak trafnie ujął to bułgarski politolog Iwan Krystew, każde z nich chce zasiadać przy stole, a nie znaleźć się w czyimś menu. Fenomen wzrostu znaczenia Middle Powers rodzi jednak wiele pytań, z których najważniejsze jest jedno. Czy potęgi średnie jako nowi architekci zbudują bardziej stabilny, wielobiegunowy świat? Czy też ich ambicje i rywalizacja staną się zarzewiem nowych, nieprzewidywalnych konfliktów, które pogrążą światowy ład w dużo większym kryzysie niż amerykańsko-chińska rywalizacja? Pojęcie średniej potęgi ma zaskakująco długą historię. Jego autorem jest szesnastowieczny włoski dyplomata i myśliciel Giovanni Botero. Mimo że pojęcie to istnieje w dyskursie politycznym już od pięciu wieków, to uchwycenie jego istoty i zdefiniowanie nadal dostarcza wielu trudności. Botero wiązał pojęcie średniej potęgi przede wszystkim z siłą militarną, zapewniającą danemu państwu możliwość samodzielnego funkcjonowania bez wpadania w orbitę któregoś z imperiów. W czasach Botero taką średnią potęgą była na przykład Republika Wenecka, funkcjonująca w regionie zdominowanym przez Hiszpanię, Osmanów i Austrię.
Zupełnie nową treść temu pojęciu nadano po drugiej wojnie światowej. Wówczas mianem średnich potęg zaczęto określać państwa takie jak Kanada czy Australia. W tym ujęciu siła materialna zeszła na drugi plan, a na pierwszy wysunęły się cechy behawioralne. Średnia potęga stała się synonimem dobrego obywatela społeczności międzynarodowej, państwa promującego multilateralizm, dyplomację, poszanowanie prawa międzynarodowego i aktywne zaangażowanie w instytucje, które miały stabilizować światowy porządek, oparty o wartości liberalne. Zdefiniowanie współczesnej średniej potęgi jest niezwykle trudne. Próby stworzenia definicji wyłącznie za pomocą tradycyjnych metryk, takich jak wielkość P K B, liczebność populacji czy sił zbrojnych, jest z góry skazana na niepowodzenie. Wskaźniki te nie oddają bowiem istoty zjawiska. Siła Zjednoczonych Emiratów Arabskich nie tkwi w demografii, a potęga Turcji to nie tylko gospodarka, ale przede wszystkim strategiczne położenie i wola jego wykorzystania. Dlatego konieczne jest przyjęcie bardziej elastycznej, hybrydowej ramy analitycznej. Za jej podstawę posłuży model zaprezentowany przez Dino Patti Djalala, byłego ambasadora Indonezji w Stanach Zjednoczonych. Według niego średnia potęga to wypadkowa trzech kluczowych czynników. Rozmiaru, w znaczeniu znaczącego terytorium lub strategicznego położenia. Wagi, czyli potencjału ekonomicznego, dyplomatycznego i militarnego oraz, co najważniejsze, ambicji. Ten ostatni, behawioralny czynnik jest decydujący. Oznacza on świadomą wolę i realną zdolność danego państwa do aktywnego kształtowania wydarzeń w swoim regionie, jak i ograniczenia wpływów obcych mocarstw w swoim bezpośrednim sąsiedztwie. To nie potencjał, lecz faktyczne działanie decydują o statusie średniej potęgi. Ta definicja jest oczywiście nieidealna i umowna, ale dobrze oddaje ducha średnich potęg nowej ery, które działają jako podmioty autonomiczne i asertywne w obliczu amerykańsko-chińskiej rywalizacji. To odróżnia współczesne średnie potęgi od tak zwanych potęg przekaźnikowych, Relay Middle Powers, znanych z czasów zimnej wojny. Potęgi przekaźnikowe to państwa, które działały jako regionalni pełnomocnicy Stanów Zjednoczonych, jak na przykład Iran pod rządami Pahlawich. Dzisiejsze potęgi średnie działają natomiast na własny rachunek, często ku frustracji potężniejszych graczy. Teraz są problemem dla wielkich mocarstw, a nie jak dawniej narzędziem do realizacji ich polityki. W naszym materiale świadomie upraszczamy tradycyjne, często wielopoziomowe klasyfikacje państw. Podczas gdy niektórzy teoretycy proponują bardziej szczegółowe podziały, my celowo przyjmiemy bardziej klarowny, trójstopniowy model. Dzielimy w nim państwa na trzy zasadnicze kategorie. Supermocarstwa, Stany Zjednoczone i Chiny, średnie potęgi, grupa siedemnastu państw oraz pozostałych.
Najważniejsza linia demarkacyjna we współczesnej geopolityce przebiega między supermocarstwami, których działania mają konsekwencje systemowe i globalne, a średnimi potęgami, które działają jako kluczowi gracze regionalni i coraz bardziej asertywni aktorzy na scenie światowej. Celowe umieszczenie wszystkich innych państw w jednej zbiorczej kategorii pozostałych podkreśla centralną rolę średnich potęg jako najbardziej dynamicznej i wpływowej grupy poniżej szczytu hierarchii. Taka kategoryzacja pozwala jasno oddzielić globalnych ustawodawców, supermocarstwa, od kształtujących zasady, średnie potęgi i biorców zasad, pozostałe państwa. Choć, jak zauważa Łukasz Gadzała w książce Zagubiony Hegemon, dwaj światowi ustawodawcy nie są w stanie zgodzić się co do zasad kierujących tym światem. Autor wnikliwie opisuje, cytat, zmarnowaną szansę Ameryki i między innymi to, jak upadek dotychczasowego ładu i narastająca rywalizacja U S A Chiny pogrążają system międzynarodowy w chaosie, w którym to właśnie średnie potęgi muszą nauczyć się działać samodzielnie. Książkę Zagubiony Hegemon wydawnictwa Prześwity nabędziesz przez link w opisie, a z kodem G T B T kupisz ją taniej. Serdecznie polecam. Natomiast wracając do naszego klubu średnich potęg, zaliczymy do niego siedemnaście państw. Część wyborów może wydawać się kontrowersyjna. Wszystkie zostaną jednak uargumentowane w dalszej części materiału. Wykażemy, dlaczego Polska nie jest średnią potęgą, a tylko krajem aspirującym do tego miana. Opiszemy również specyficzny kasus Rosji, która po upadku Z S R R została relegowana do Ligi Średniaków i od tamtej pory stale walczy o geopolityczny awans. Nasze studium przypadku zaczynamy od Turcji, która jest wręcz modelową średnią potęgą. Ze strategicznym położeniem na styku dwóch kontynentów, populacją około osiemdziesięciu pięciu milionów ludzi, szesnastą gospodarką świata, silnym przemysłem zbrojeniowym oraz drugą liczebnie największą armią NATO, Turcja posiada idealne zaplecze do realizacji ambitnej polityki zagranicznej. Turcy dążą do zdominowania swojego najbliższego sąsiedztwa. Wykorzystując swoje korzystne położenie geograficzne, chcą stać się kluczowym hubem energetycznym łączącym producentów z regionu Morza Kaspijskiego, Rosji i Bliskiego Wschodu z rynkami europejskimi. Ankarze chodzi jednak nie tylko o gospodarczą dominację, ale również polityczno-wojskową, czego przejawem były interwencje zbrojne w Syrii i Libii, pomniejsze operacje wojskowe na terenie Iraku oraz pomoc, jakiej Turcy udzielili Azerom w walce o Górski Karabach. Narzędziem w realizacji tureckich celów jest również ideologia. Ankara aktywnie odwołuje się bowiem do idei panturkizmu, co widać zwłaszcza w Azji Centralnej, gdzie Turcja próbuje zjednoczyć spokrewnione ze sobą narody pod szyldem Organizacji Państw Turkijskich.
Formalnie Turcja jest członkiem NATO, jednak w praktyce zamiast realizować kolektywne interesy sojuszu, wykorzystuje swoje członkostwo do realizacji partykularnych interesów, balansując między Stanami Zjednoczonymi i Rosją. Widać to po współpracy energetycznej z Moskwą czy zakupie rosyjskich systemów obrony przeciwlotniczej S czterysta. Stanowiska Ankary nie zmieniła nawet pełnoskalowa inwazja Rosji na Ukrainę. Turcy nie widzą sprzeczności w dostarczaniu ciężkiego uzbrojenia Ukrainie, kupowaniu rosyjskiego gazu i ropy, a jednocześnie stawianiu się w roli mediatora w tym konflikcie. Nie powinno nas to jednak w ogóle dziwić. Polityka zagraniczna Ankary jest bowiem kwintesencją średniej potęgi, która jak wahadłowy, swing state, wykorzystuje otaczające kryzysy do realizacji własnych celów. Turcja nie jest jedyną potęgą średnią, która istnieje na Bliskim Wschodzie. Obok mamy bowiem jeszcze Iran, Arabię Saudyjską i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Szczególnie ciekawym przypadkiem jest ten ostatni kraj. Emiraty możemy bowiem określić kieszonkową potęgą średniego szczebla. Zjednoczone Emiraty Arabskie zamieszkuje około dziesięć milionów osób. Jednak aż dziewięćdziesiąt procent z nich to imigranci ściągnięci tutaj do pracy z Indii, Pakistanu i innych krajów Azji Wschodniej. Sami Emiratczycy to niewiele ponad jeden milion ludzi. Zaplecze demograficzne jest zatem bardzo skromne. Kraj dysponuje jednak strategicznym położeniem, znajdując się tuż obok cieśniny Ormuz, a jednocześnie dysponując portami na wschód od tej cieśniny, co minimalizuje zależność Emiratów od ewentualnej blokady Ormuzu. Dochody czerpane z eksportu ropy i gazu pozwalają Emiratom realizować niezwykle ambitną politykę zagraniczną. Praktycznie na każdym polu Emiraty uderzają powyżej swojej wagi. Gdy idzie o militaria, Emiraty często nazywane są Małą Spartą. Mimo małej populacji kraj jest bowiem w stanie wystawić około sześćdziesięciopięciotysięczną dobrze wyposażoną armię. Dodatkowo Emiraty posiadają silny i szybko rozwijający się przemysł zbrojeniowy, w który państwo ma zainwestować około osiemdziesiąt dwa miliardy dolarów do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. W polityce zagranicznej Emiraty od lat świadomie budują strategiczną autonomię. Nadal utrzymują dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, ale jednocześnie zacieśniają relacje z Moskwą i Pekinem. Mimo wojny na Ukrainie handel z Rosją kwitnie, a Emiraty są jednym z kanałów, przy pomocy którego Rosjanie obchodzą zachodnie sankcje. Na odcinku chińskim też dzieje się dużo. Od dwa tysiące siedemnastego roku Chiny są największym partnerem handlowym Emiratów, a od zeszłego roku Emiraty zostały członkiem BRICS. Wielosektorową politykę zagraniczną Emiratów dobrze widać również na przykładzie projektów infrastrukturalnych. Abu Zabi popiera chińską inicjatywę Pasa i Szlaku, a jednocześnie jest kluczowym partnerem w realizacji wspieranego przez U S A korytarza I M E C. Dodatkowo Emiraty angażują się w jeszcze jeden konkurencyjny projekt – turecko-iracką drogę rozwoju. Więcej o tym usłyszysz w naszym odcinku o wojnach korytarzowych. To wszystko w imię dywersyfikacji i zwiększenia zysków.
W analizowaniu Zjednoczonych Emiratów Arabskich jako średniej potęgi nie sposób pominąć spółki D P World. To kontrolowana przez rząd firma logistyczna, która kontroluje osiemdziesiąt terminali morskich i śródlądowych w ponad czterdziestu krajach na sześciu kontynentach. D P World jest dla Z E A tym, czym w przeszłości dla imperiów były wielkie kompanie handlowe, narzędziem projekcji siły i zabezpieczenia strategicznych interesów daleko od własnych granic. Dzięki D P World Emiraty zyskują realny wpływ na globalne łańcuchy dostaw i kontrolę nad kluczowymi węzłami światowego handlu. Za inwestycjami często idzie również wsparcie militarne, co widzimy na przykład w Sudanie, gdzie w trwającej wojnie domowej Emiraty uzbrajają siły generała Dagalo, czy w Somalii, gdzie Z E A zakłada bazy wojskowe. Dlatego, jak widać, drogi do statusu średniej potęgi są różne. Przykłady Turcji i Zjednoczonych Emiratów Arabskich to historie awansu. Do klubu średnich potęg można jednak trafić również w drodze relegacji z wyższej ligi. Taka jest właśnie historia Rosji. Od czasu, gdy Piotr Wielki pokonał Szwedów pod Połtawą w tysiąc siedemset dziewiątym roku, zapewniając Rosji status mocarstwa europejskiego, jej pozycja w globalnej hierarchii sił była dla Moskwy kwestią fundamentalną. Przez blisko trzysta lat, najpierw jako Imperium Rosyjskie, a później jako Związek Sowiecki, Moskwa nie tylko należała do elitarnego klubu, ale przez kilka dekad zimnej wojny była nawet jednym z dwóch jego liderów, supermocarstwem kształtującym losy połowy świata. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy i upadek Z S R R był szokiem dla tej głęboko zakorzenionej rosyjskiej tożsamości mocarstwowej. Chociaż powszechny konsensus głosi, że Rosja po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pozostała mocarstwem globalnym, dziedzicząc po Z S R R arsenał nuklearny i stałe miejsce w Radzie Bezpieczeństwa O N Z, to ta teza jest trudna do obrony w świetle faktów. W rzeczywistości upadek Związku Sowieckiego zepchnął Moskwę do roli średniej potęgi. Dowodów na tę degradację jest wiele. Po pierwsze, zapaść wewnętrzna. Rosyjska gospodarka w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt siedem skurczyła się o prawie pięćdziesiąt procent, a kraj pogrążył się w chaosie hiperinflacji, biedy i korupcji. Rosja nie była w stanie zapewnić podstawowego bytu nawet swoim własnym obywatelom. Nie mówiąc już o projekcji siły na zewnątrz, czego oczywistym dowodem była utrata kontroli nad przestrzenią postsowiecką. Dawni sojusznicy z Układu Warszawskiego, zamiast pozostać w orbicie Moskwy, masowo zwrócili się ku Zachodowi, dążąc do członkostwa w NATO i Unii Europejskiej. To była jawna kontestacja rosyjskiej strefy wpływów, na którą Moskwa nie miała jednak siły zareagować. Najbardziej symbolicznym dowodem tej degradacji była jednak pierwsza wojna czeczeńska, gdy Rosja okazała się niezdolna do projekcji siły nawet na własnym terytorium.
Dlatego w świetle faktów teza o postsowieckiej Rosji jako mocarstwie globalnym jest nie do obrony. Sam fakt, że Rosja dysponowała globalnymi atrybutami, jak broń jądrowa, nie zmienia faktu, że po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku była to zaledwie średnia potęga, podobna do Wielkiej Brytanii czy Francji, gdy te utraciły swoje imperia kolonialne. Kwalifikacja Rosji jako potęgi średniej w latach dziewięćdziesiątych może być o tyle kontrowersyjna, że w tym czasie Moskwa nie spełniała nawet wszystkich kryteriów średniej potęgi. Nie była bowiem w stanie realnie wpływać na sytuację w regionie, czego dowodem jest dezintegracja przestrzeni postsowieckiej i wojna w Czeczenii. Sytuację zmieniło dopiero przejęcie władzy przez Władimira Putina. Zapoczątkował on proces powolnej odbudowy, centralizując aparat państwowy, wykorzystując ropę i gaz jako broń geopolityczną i modernizując siły zbrojne. Stopniowo Rosja zaczęła również reintegrować pod swoim berłem przestrzeń postsowiecką. Najpierw druga wojna czeczeńska w dwutysięcznym roku, następnie inwazja na Gruzję w dwa tysiące ósmym oraz zajęcie Krymu i części Donbasu w dwa tysiące czternastym. Każdy z tych kroków był starannie skalkulowanym aktem rewizjonizmu, mającym na celu odzyskanie utraconego imperium i dołączenie do statusu globalnego supermocarstwa. W tym kontekście należy odczytywać również pełnoskalową inwazję na Ukrainę, która miała być swoistym zwieńczeniem przeszło dwudziestoletniego projektu realizowanego przez Władimira Putina. Widać to wyraźnie w treści ultimatum, jakie Rosja przedstawiła U S A na kilka tygodni przed atakiem, żądając wycofania wojsk NATO rozmieszczonych na terytoriach nowych państw członkowskich sojuszu po maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Moskwa zażądała de facto cofnięcia ekspansji NATO i powrotu do stref wpływów. Gdyby gambit Putina się powiódł, Moskwa zmusiłaby U S A i Chiny do ponownego uznania jej za równorzędne supermocarstwo. Tak się jednak nie stało. Rosja nadal pozostaje w pułapce średniej potęgi. Co więcej, dystans, jaki ją dzieli od Chin i U S A, stale się zwiększa. Ta perspektywa dobrze tłumaczy również, dlaczego Putin tak mocno naciska na kontynuowanie wojny. Rozumie bowiem, że droga do restytucji rosyjskiego imperium przebiega przez Ukrainę. Bez Ukrainy Rosja przestaje być imperium, mawiał Zbigniew Brzeziński. Dlatego jeśli Moskwa przegra obecną wojnę lub nawet nie wygra jej w pełni, Rosja na dobre zostanie zamknięta w pułapce średniej potęgi, co będzie dla Moskwy geopolityczną tragedią o skali porównywalnej tylko do upadku Z S R R. A teraz spójrzmy na kraj, który mógłby być średnią potęgą, ale z różnych przyczyn jeszcze do tego poziomu nie dojrzał. Podobnie jak Rosja, Polska nosi w sobie pamięć o czasach mocarstwowości. Dziedzictwo Rzeczpospolitej obojga narodów wciąż jest istotnym elementem polskiej tożsamości strategicznej. Jednak w odróżnieniu od rosyjskiej historii, naznaczonej upadkiem Z S R R i utratą imperialnego statusu, polska droga ostatnich dekad to opowieść o odrodzeniu. Po stuleciu rozbiorów, okupacji i zależności od Z S R R, Polska wkroczyła w swój złoty wiek. Okres bezprecedensowego wzrostu gospodarczego i rosnącego znaczenia na arenie międzynarodowej.
Transformacja po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku to jedna z największych historii sukcesu w powojennej Europie. Od momentu wejścia na drogę wolnego rynku i integracji z Unią Europejską, polska gospodarka urosła nominalnie aż czternastokrotnie, stając się dwudziestą gospodarką świata. Po pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku gwałtownie wzrosło również geopolityczne znaczenie Warszawy, która stała się kluczowym państwem wschodniej flanki NATO, głównym hubem logistycznym dla walczącej Ukrainy i jednym z najgłośniejszych orędowników twardej polityki wobec Moskwy. Mimo tego Polska wciąż nie zdołała w pełni awansować do klubu średnich potęg. Warszawie nadal brakuje bowiem kluczowego czynnika behawioralnego, który odróżnia prawdziwe średnie potęgi od krajów tylko aspirujących do tego miana. Owszem, Polska chce kształtować politykę w swoim regionie, jednak robi to stawiając się w roli lojalnego wykonawcy polityki potężniejszych sojuszników, Stanów Zjednoczonych czy państw Europy Zachodniej, a nie niezależnego centrum decyzyjnego. Polska polityka zagraniczna pozostaje w dużej mierze reaktywna, a jej zdolność do budowania własnej, suwerennej agendy jest ograniczona. Sytuacji nie ułatwia głęboka polaryzacja wewnętrzna i brak ponadpartyjnego konsensusu w sprawach strategicznych. Ambitne projekty, od infrastrukturalnych po geopolityczne, często stają się zakładnikami wewnętrznych sporów, bywają gruntownie modyfikowane lub całkowicie porzucane po każdej zmianie władzy. Ciężko w takiej atmosferze budować pozycję poważnego gracza na arenie międzynarodowej. Polska posiada zatem całe instrumentarium potrzebne do uzyskania statusu średniej potęgi. Wystarczającą masę demograficzną, ekonomiczną czy militarną, czyli tak zwany hardware. Ale brakuje jej software'u, czyli elit, które potrafiłyby wykorzystać potencjał najwyższy od bodaj trzystu lat. Historyczna szansa na dokonanie geopolitycznego skoku do wyższej ligi, która wciąż stoi przed Polską, może wkrótce się zamknąć. Nadciągający kryzys demograficzny i wyczerpywanie się dotychczasowego modelu wzrostu gospodarczego stanowią egzystencjalne zagrożenie dla polskich ambicji. Jeśli Polska nie wykorzysta obecnej koniunktury do budowy trwałych fundamentów swojej siły i strategicznej autonomii, jej złoty wiek może okazać się zaledwie krótkim, niewykorzystanym epizodem. Analizując zjawisko średnich potęg, naszym oczom ukazuje się jeszcze jeden osobliwy rozłam, mianowicie podział na obóz północny i obóz południowy. Nie jest to podział czysto geograficzny, lecz raczej społeczno-ekonomiczny, głęboko zakorzeniony w doświadczeniach historycznych, zwłaszcza w dziedzictwie kolonializmu. Do obozu północy zaliczyć można tradycyjne średnie potęgi, takie jak Kanada, Australia, Japonia, Korea Południowa, Niemcy, Wielka Brytania czy Francja. Są to zazwyczaj stabilne, liberalne demokracje, głęboko zintegrowane z zachodnim systemem gospodarczym i bezpieczeństwa.
Jako beneficjenci powojennego ładu liberalnego w naturalny sposób przyjmują postawę pro-status quo. Ich polityka zagraniczna często wpisuje się w model dobrego międzynarodowego obywatelstwa, koncentruje się na promowaniu multilateralizmu, dyplomacji i działaniu w roli stabilizatorów systemu. Mimo że obóz północy historycznie ciąży ku Stanom Zjednoczonym, to w ostatnich latach widać zwrot w kierunku tak zwanej autonomii strategicznej. Zupełnie inaczej wygląda obóz południa, do którego należą wschodzące potęgi takie jak Turcja, Indie, Brazylia, Arabia Saudyjska, Iran czy Indonezja. Są to państwa o często postkolonialnej przeszłości, dynamicznie rozwijające się, ale zmagające się z zewnętrznymi i wewnętrznymi nierównościami. Ich spojrzenie na porządek międzynarodowy jest fundamentalnie inne. Postrzegają one istniejące struktury, zwłaszcza te o największej mocy decyzyjnej, jak Rada Bezpieczeństwa O N Z, jako niesprawiedliwe, opresyjne i zdominowane przez Północ. W przeciwieństwie do Północy nie tylko nie mają zatem żadnego interesu w obronie starego porządku, ale nawet aktywnie działają na rzecz jego erozji. Południowcy są zatem rewizjonistami nastawionymi na rywalizację, transakcyjność i walkę o swoje partykularne interesy. O ile zatem potęgi północy pełnią rolę stabilizatorów starego porządku, o tyle południowcy są rewizjonistami i aktywnie działają na rzecz upadku tego starego porządku. Oprócz czasów kolonialnych, najnowszych źródeł tego podziału możemy doszukiwać się w rozstrzygnięciach zimnej wojny. Wygrała ją północ z U S A na czele. Natomiast Rosja, mimo że geograficznie jest jednym z najbardziej wysuniętych na północ państw świata, dzisiaj geopolitycznie jest członkiem południa. Jednak obecnie liderem południa nie jest Rosja, a Chiny. To ma zaś daleko idące konsekwencje. Ambicje południowców mogą szybko stać się zarzewiem nowych wojen i konfliktów, co zresztą dzieje się już na naszych oczach. Regionalne ambicje Turcji pchnęły kraj do interwencji w Syrii, Libii, na Kaukazie. Izrael, dawna potęga przekaźnikowa U S A w regionie, a teraz rewizjonistyczna średnia potęga, również próbuje przemodelować Bliski Wschód na swoją modłę. Do konfliktów dochodzi również pomiędzy poszczególnymi średniakami, czego najlepszym przykładem jest relacja łącząca Arabię Saudyjską i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Formalnie oba kraje są w dobrych relacjach, ale jednocześnie zażarcie rywalizują o wpływy w regionie, zaczynając od Jemenu przez róg Afryki po Sudan. Konkludując, średnie mocarstwa stanowią niezależne i trwałe zjawisko geopolityczne, a ich wzrost jest zakorzeniony w głębszym procesie historycznym, który Kishore Mahbubani nazywa wielką konwergencją, doganianiem Zachodu przez resztę świata pod względem standardów życia, aspiracji i norm. To ta konwergencja, a nie rywalizacja supermocarstw, jest prawdziwym źródłem ich siły i autonomii.
Nie zmienia to jednak faktu, że konfrontacja między Waszyngtonem a Pekinem działa jak potężny katalizator, który przyspiesza wzrost znaczenia średnich potęg. Balansując między hegemonem a pretendentem, są one bowiem w stanie maksymalizować swoje zyski, bez konieczności jednoznacznego opowiedzenia się po którejś ze stron. W okresie unipolarnym hegemon jest w stanie zawsze ukarać niepokornych. Kiedy jednak dominatorów jest dwóch, sprawne średnie potęgi są w stanie rozgrywać ten układ. Sam podział również jest płynny. Przy odpowiedniej koniunkturze i decyzjach do grona średnich potęg może dołączyć wspomniana wcześniej Polska, Włochy, Hiszpania, Argentyna, Meksyk, Tajlandia, Filipiny czy Kazachstan. Nawet Ukraina w przypadku pozytywnego rozstrzygnięcia może wejść na trajektorię średniej potęgi. Z drugiej strony obecni członkowie tego grona w przypadku błędnej polityki mogą z tego grona wypaść. Wielu na pewno również dostrzegło pustkę, jaką na naszej mapie przedstawia Afryka. Czarny ląd istotnie posiada wielu pretendentów do statusu średniej potęgi. R P A, Nigeria, Etiopia, Egipt czy Algieria. Jednakże posługując się dość restrykcyjnym podziałem średnich potęg, w którym nie ma miejsca choćby dla Włoch czy Meksyku, żadne afrykańskie państwo nie jest dzisiaj średnią potęgą. Sama słabość sąsiedztwa nie jest wystarczającym powodem, by znaleźć się w tym gronie, co nie oznacza, że nie zmieni się to w przyszłości. Dlatego prawdziwe pytanie nie brzmi już, czy nastała epoka średnich potęg. Ta epoka jest już dzisiaj. Wielką niewiadomą pozostaje jednak fakt, czy nowoczesne średnie potęgi okażą się architektami nowego, stabilnego porządku, czy jedynie zwiastunami permanentnego chaosu, w którym każdy gra wyłącznie na siebie, a globalna scena staje się areną niekończących się regionalnych wojen. Fakt, że w obrębie średnich potęg dominują rewizjonistyczni południowcy, dziesięć na siedemnaście państw, a nie stabilizatorzy z tradycyjnej północy, nie napawa optymizmem. Gdy jednak dzisiejsi rewolucjoniści z południa zdobędą wreszcie upragnione miejsce przy stole, czy nie staną się jutrzejszymi obrońcami status quo? Być może prawdziwą naturą geopolityki nie jest dążenie do równowagi, lecz jedynie nieustanna wymiana ról w tej samej odwiecznej grze o dominację. Partnerami kanału są Greencell, lider technologii elektromobilnych, K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej oraz aplikacja inwestycyjna X T B. Dziękujemy także naszym patronom, których wsparcie umożliwia nam tłumaczenie treści na wiele języków. Niezmiennie również zachęcam do wspierania akcji Paczki dla Ukrainy.